Siema, z tej strony Kuba siedem trzy jeden, a to jest drugi odcinek z Lego Harry Potter lata jeden do czterech na PlayStation trzy. Moi kochani, e, takie trzy uwagi. Znaczy, jeszcze parę uwag. Po pierwsze, w poprzednim odcinku e, opowiedziałem, zamiast Lego Harry Potter to Lego Batman. No to serdecznie przepraszam. Bardzo przepraszam, nie wiem, to chyba jest tak, że ciągle grałem w te Lego Batman i wrzucałem filmiki i to stał się taki... I wtedy mi się pomyliło, więc za co przepraszam. I teraz... Nie pop- mam nadzieję, że nie popełnię tego samego błędu. I drugie, jak pamiętacie, e, matka Rona i jego siostra miały taki bordowy kolor włosów. To ewidentnie jest spowodowane błędem gry. No. I co by tu jeszcze? I to chyba wszystko. Więc witam. Jak pamiętacie, no to zaczynamy grę. Jak pamiętacie, zrobiliśmy takie zakupy. Harry zrobił zakupy razem z Hagridem do, do Hogwartu. I teraz, jak widzicie, wyruszyliśmy do Hogwartu. Był, była, była tam wzmianka o, no wiecie, do którego domu Harry wybrał. Oczywiście miał być to Slytherin, ale Harry wybrał Gryffindor. I teraz jesteśmy w, Gry w Gryffindorze. A tak, w Gryffin... Teraz jesteśmy w Hogwarcie i jesteśmy w pokoju Gryffindorów. Czyli w takim, powiedzmy, pomieszczeniu, gdzie mogą przebywać Gryffindory. Czyli uczniowie z domu Gryffindorów. I co? I teraz, i teraz jak już tutaj jesteśmy, to rozpoczniemy naukę w Hogwarcie. To co? Zaczynamy! Jeszcze taka wzmianka. Tutaj, jak widzicie, mamy tutaj opis wszystkich rzeczy, które musimy tu zrobić. Tu na górze mamy pieniądze. Tutaj mamy rzeczy do zebrania, czyli zobaczcie, mamy dwadzieścia pa- czerwonych paczek do znalezienia i odsyłania na pocztę.
pięćdziesiąt uczniów do uratowania. Ma, uratowaliśmy jednego w poprzednim odcinku, więc mamy czterdzieści dziewięć. E, zdobycie dwudziestu czterech sto procent prawdziwego czarodzieja. Jednego już, jeden, jednego już mamy, to dwadzieścia, to dwadzieścia trzy nam zostało. Zebranie dwieście złotych klocków. Teraz mamy trzy złote klocki, z czego to teraz nam zostało, jakby to powiedzieć, e, sto dziewięćdziesiąt siedem i oczywiście dwadzieścia cztery zebranych herbów Hogwa-, herbu Hogwartu. Oczywiście mamy też sto sześćdziesiąt siedem żetonów postaci. Żetonów postaci do zebrania. Nie. I to tyle. A tu na górze mamy pieniądze, jak zawsze. No i moi kochani, i co? No to rozpoczynamy naukę w Hogwarcie. Towarzyszy teraz nam Ron, więc co? No to zanim wyruszymy, to warto tutaj by było pozwiedzać. Jak widzicie, mamy różdżkę, dzięki czemu możemy strzelać i celować, przytrzymu-, przytrzymując kwadrat. Jak, jak wcześniej mówiłem, gram na konsoli PlayStation trzy. Uderzamy, klikamy kwadrat, uderzamy i właściwie strzelamy z takiej, z tej różdżki, co jest akurat bardzo fajne. Jak tutaj widzicie, mamy Rona. O, i patrzcie na to. Przytrzymuję kół, klikam kół w kółko i możemy e, sterować parszywkiem, czyli szczurem Rona. No. Ron, jak ktoś oglądał e, serię Harry Potter, ale bardzo polecam obejrzeć całą serię Harry'ego Pottera, jest fajna. W ogóle. Żebyście byli w temacie. I co, pozwiedzamy tutaj trochę. Właśnie. Tutaj możemy, o, tutaj jest sowa, dzięki której możemy wysyłać te paczki. Co jest fajną rzeczą. Chwila. Ło. Ale wystrzeliliśmy. O, jeszcze tutaj. O, i mamy chyba...
A, złoty kloc! No proszę, mamy tutaj złoty klocek, więc bierzemy go. Super. I tutaj mamy cztery złote klocki. Dzięki tej sowie możemy wysyłać e, tą, te czerwone paczki. Tu ewidentnie potrzeba zaklęcia. Jak wcześniej ja wam mówiłem, e, tutaj w tej grze większość będziemy tutaj czarować, więc będzie fajnie. O, i tutaj mamy, o proszę, pierwszy żeton e, postaci. I to ewidentnie jest Ron. Ron w stroju hogwarckim. Mhm. Zobaczmy, co tutaj jest. No, jak sami widzicie. O! Przeskoczyliśmy, super. Jak tutaj widzicie, tutaj będziemy musieli e, czarować. Przy tej grze będziemy tutaj cza czar niszczyć i czarować. Czarować tutaj, więc ak akurat to będzie fajne. To będziemy musieli się nauczyć, jakby powiedzieć, zaklęć, żeby różne czynności wykonać. I dzięki temu tutaj będzie Hogwart. Okej, niszczmy te pajęczyny razem z pająkami, żebyśmy mogli przejść. Więc co? I idziemy! Nie przedłużając, zaczynamy rozgrywkę. Co my tu mamy? O proszę, Hermiona! No to cała ekipa jest. Jest. Szachownica. Jak pamiętam e, z filmów, to szachy czarodziejów to są tak jakby powiedzieć ulubiona gra Rona. Tutaj coś się świeci. O proszę. Kolejny żeton postaci. Gryffindor Boy. Jo. Uratowaliśmy e, ucznia Hogwartu. Wow. No dużo tu rzeczy do roboty. Powiedzmy. Hogwart to będzie takie duże miejsce do zwiedzania, więc będziemy mogli co tutaj robić. E, też pozwiedzajmy. Będziemy go zwiedzać.
Tutaj lejemy, nie wiem, sok pomarańczowy. Bo mi to na wino nie wygląda. Ło. No tak. No i mamy na początku przeszkodę. No tutaj uczeń śpi. No oczywiście. Nie możemy tak po prostu pójść, pójść na lekcję. Bo będziemy mieli tutaj przeszkodę. Tutaj ewidentnie będziemy musieli tą szufladę jakoś przenieść. Dobra. Dobra. Tutaj chyba nie ma nic do, do roboty, więc... Tu ewidentnie potrzebujemy zaklęcia specjalnego. Musimy się nauczyć zaklęcia, żeby tutaj coś zaczarować. Strzelmy tutaj. O proszę! I dzięki temu mamy przejście. Obudźmy ją. No niestety koleżanka... Cześć. I wychodzimy. Dobra, to co? Rozpoczynamy naukę w Hogwarcie. Tutaj nie. Dobra, idziemy dalej. O, bezgłowy Nick! To jest postać występuje, to, to jest postać Duka, który występuje w Hogwarcie. Jak wejdziemy na niego... Tak. To on... To idziemy za nim. Jak wejdziemy na niego, to, to on nas zaprowadzi do miejsca, gdzie mamy rozpocząć... Musimy iść... O... Iść za nim, gdzie mamy... Gdzie mamy dalej iść w wątku głównym. Oczywiście. Ale jak widzicie, no niestety, zablokowane. Trzeba przesunąć te schody. No te magiczne. Użyjemy tutaj parszywka. I właśnie, i do tego potrzebny jest szczur Rona. I dzwonimy. Ło!
Fajny piesek. Idziemy. Pomachamy do tego. Dobrze. I idziemy. Strzelamy. Chwila. Niszczmy. No i zniszczyliśmy zbroję. O, tutaj wyrzuca piłkę. No i nic. Wyrzucił. Ewidentnie będzie tutaj potrzebne zaklęcie, którego się chyba niedługo nauczymy. To ewidentnie będzie to zaklęcie Wingardium. A, dowiecie się sami. Dobra. Tutaj jeszcze. Strzelamy. No i zniszczyliśmy. Znaczy, nie zniszczyliśmy, a rozwaliliśmy. Dobra, idziemy. Dobra, za bezgłowym nikiem. Sorry. E. Hm. Dużo monet zbieramy. Dobra. Tutaj leci. Wow. Jak sami widzicie. Szkoła magii i czarodziejstwa. Niszczymy. I idziemy dalej. Niszczymy zbroję. No i zniszczyliśmy ją.
Tutaj musimy zaświecić. No. Kurde, spadłem. Tutaj strzelamy. O, kwiatek. Tak. Ty się nie zniszczysz. Tutaj zrzucamy. A to będzie potrzebne, żebyśmy uratowali tego ucznia. Tu strzelamy. Wow. Dobra, tu chyba nic nie ma. Znaczy jest, ale tutaj na dole. Idziemy. O! Idziemy się nauczyć. Idziemy na pierwszą lekcję. Tego chyba nie da zniszczyć się. Trudno. No to idziemy. No i proszę. Wchodzimy, wchodzimy. O, pan... Ten chce tą piłkę. No i pierwsza lekcja. No to co, zaczynamy naukę. <laughs> No Ron, zrobiłeś ewidentnie problemy. Niestety. Moi kochani. No musimy uratować uczniów. I bije... Pierwsze zaklęcie, które się nauczyliśmy, to Wingardium Leviosa. Jak tutaj widzicie, nauczyciel Flitwick. Nie, nie pamiętam już jego, jak on się nazywał. To on... To u niego nauczymy się Wingardium Leviosa, więc co? To czarujemy. O! Żeby... Żeby użyć tego zaklęcia, to musimy przytrzymać kółko.
Tak się uczymy tego zaklęcia. A, i nie wyjdziemy stąd, dopóki e, dopóki nie uratujemy tych uczniów. Więc podnosimy wagę. Tak. Uratowaliśmy ucznia. Dobrze. Pierwszy uczeń uratowany. To może Ron. Panie rysują. A zostawię sobie. A zobaczmy, co się stanie, jeżeli uderzę w tego nauczyciela. A, on wtedy mnie zamraża. Za karę. Dobra. Strzelamy. Tutaj. O, i tutaj mamy układankę. Tu na górze jest instrukcja, jak to poukładać, ale tam jest... Są te Lego monety. Więc... Chwila, muszę to tak ułożyć. O, tak. No i celujemy. No niestety. Dobra, i układamy. Żeby tak, żeby zrobić schody. No. No. Tutaj mamy kolesia, który... Musimy mu pomóc. Więc celujemy. No i uratowaliśmy, pomogliśmy mu. Dobra, układamy Wingardium Leviosa. No i mamy.
To jeszcze mam powiedzieć jeszcze jedno, że ta seria Lego Harry Potter będzie bardziej rozwinięta mechanicznie niż Lego Batman. No, Hogwart jest ogromny niż w, w Lego Batmanie. Znaczy, co ja mówię? Że świat jest ogromny niż w Lego Batmanie, że możemy tam więcej zwiedzać niż w, w tej grze. Lecimy. O, tutaj książki układamy. No i mamy postać. Chłopiec. Boy. Pierwsze zaklęcie, którego się nauczyłem, to Wingardium Leviosa, które będzie częściej się przydawać. O, ty układamy zbroję. Okej. Okay. Jeszcze głowa. O, i... O. <laughs> E, o! I uratowaliśmy tego ucznia. No i proszę, nauczyliśmy się. Wingardium Leviosa. Nowe zaklęcie. Jak nam wiwatują. No i super. Pierwsze nam, pierwsze nasze zaklęcie nauczone. No i moi kochani, co to? To co? No to idziemy. Pomóżmy mu. O proszę, pomogliśmy uczniowi. Super. No to idziemy dalej. O, tutaj narysujemy e, buźkę jakiemuś profesorowi. Jedziemy dalej. O, tutaj układamy. Tutaj też. Tutaj też coś będziemy układać.
Tutaj też. O! I wtedy... I używamy Wingardium Leviosa. Strzelamy tu. I nic. Idziemy. O, tutaj użyjemy zaklęcia. I uratowaliśmy kolejnego ucznia. Super. Tak. Strzelamy. O, proszę. Celujemy tutaj. Jak poleciał! Dobra. Tutaj układamy. Tutaj strzelamy. Dobra, to jeszcze tutaj układamy zbroję. Dobrze. Strzelamy. Co za niebieski stworek. Dobra, tutaj musimy wejść. Okej. Robimy układankę. No i wchodzimy. Taka fajna muzyczka. My mamy tutaj taki ciekawy element. Dobra, wchodzimy. Tutaj. No proszę. O, do jadalni. No, no, ciekawe, ciekawe.
I zablokowana brama. A tu stoi profesor Dumbledore, czyli dyrektor tej szkoły. Jak to oglądał wszystkie części Harry'ego Pottera, to wie, wie, co on tam występował. Tutaj Fred i George, bliźniacy. Tutaj Percy, czyli najstarszy brat Rona, który jest prefektem, czyli takim najstarszym uczniem, który pil-, pilnuje korytarzy. No powiedzmy, jest kimś w rodzaju opiekuna domu. Właśnie. Hmm. No moi drodzy, no to co, no to może kończymy ten odcinek. I jutro zoba-, zobaczymy się w kolejnym odcinku, gdzie spróbujemy, w-, gdzie wykonamy kolejną, chyba już kolejny poziom w Lego Harry Potter lata jeden do czterech. No to co? No to żegnam się z wami. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i mam nadzieję, że będziecie czekać na więcej. Więc co? No to nara, ja spadam! Pum!